Miejski Ośrodek Kultury po raz pierwszy po przerwie remontowej i po raz ostatni w tym roku zaprosi gnieźnian na swoje zielone zaplecze. W środę o godzinie 17 zostanie zorganizowany w tym miejscu Dzień Kundelka, do udziału w którym zachęcamy wszystkich właścicieli psów wielorasowych.
Dzień Kundelka to jest takie wydarzenie, w którym co roku w jakimś innym terminie, bo faktycznie w zeszłym roku to był sierpień, teraz jest to październik, zapraszamy czworonogi do aktywności. Miejski Ośrodek Kultury już został poznany, budynek Miejskiego Ośrodka Kultury, natomiast na Zielonym Zapleczu jeszcze nie organizowaliśmy żadnego wydarzenia i tak też będzie 25 października o godzinie 17 zapraszamy na Zielone Zaplecze razem ze swoimi czworonogami, ponieważ jest to Dzień Kundelka, czyli dzień wszystkich psów wielorasowych. Zapraszamy razem z Urzędem Miejskim w Gnieźnie na wydarzenie, które będzie w różnorodny sposób zapraszało i zachęcało do dbania o czworonogi. Będzie można podczas tego wydarzenia stworzyć jakieś gryzaki bądź zabawki dla czworonogów. Będzie można się skonsultować z Centrum Szkolenia Psów Luna. Będzie także można zobaczyć albo może i przyjąć pod swoje skrzydła czworonoga, ponieważ współpracujemy ze schroniskiem oraz z Towarzystwem Opieki nad Zwierzętami, oddział w Gnieźnie. Ale partnerem wydarzenia jest też Urząd Miejski w Gnieźnie, który opowiada o tym, że w Gnieźnie, mieście królów, sprzątamy po swoim psie i dbamy o czystość.
Wydarzenie jest dofinansowane ze środków pozyskanych z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego z programu Wielkopolska Przyjazna Zwierzętom.